Siemano ekipo, witam serdecznie, a teraz będziemy kurde testowali co? Diamond Vitamins żółtą wersję, winogrono cytryna. Ten ciekawszy smak i najpewniej gorzej wypadający w bezpośrednim starciu z sokiem jabłkowym. Mamy tutaj do dyspozycji napój, ale czy aby na pewno nie jest energetyczny? No nie, to jest po prostu o wiele mniej witamin. Mamy tutaj 0 dodanego cukru, 100% wsparcia odporności. Cukier mamy jedynie z owoców, czyli z soku jabłkowego, zagęszczonego soku. I to już ma w jakikolwiek sposób nas pobudzić, a czym? Podobno witaminą C. A czy to jest prawda? Zobaczymy też to. No i co? Po poprzednim smaku, który był naprawdę dobry i w jeden dzień udało mi się obalić całą puszkę, przyszła pora na winogrono cytrynę, w tym razem w żółtej puszce. Ciągle jeden i ten sam design, jedyne co się zmienia to jest kolor. No wydaje mi się, że to jednak są napoje witaminowe. Dobrze smakują, dobrze działają i mają bardzo dobry skład. Między innymi ten mojito. Tutaj jedyne co mamy to witaminę C. No to nie wiem jak wy, ale kurde no troszeczkę bidnie. Bardzo bym powiedział nawet, że bidnie. Dobra, ale od początku. Woda, sok jabłkowy z zagęszczonego soku, dwutlenek węgla, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, substancja słodząca sukraloza, naturalny aromat oraz witaminy, czyli witamina C. Krótko, zwięźle na temat, bardzo mało witamin. Wartości odżywcze tych kalorii 28 czy 29 i 3 dziesiąte kilokalorii. Najprawdopodobniej poniżej pół grama tłuszczów i poniżej 1 grama kwasów tłuszczowych nasyconych. 5,25 grama węglowodanów i tyle samo cukru, poniżej pół grama białka oraz 1 setną grama soli, również poniżej. 80 mg witaminy C. I możemy to otworzyć i sprawdzić. Nie wiem, czy dzisiaj będzie szybki odcinek, a może jednak się jakkolwiek rozgadam i znowu wyjdzie 15 minut. Postaram się to zmieścić w rekordowym czasie 8 minut. Chociaż już z góry wiem, że to mi się nie uda, więc dlatego ja nic nie zakładam. Ja po prostu to otwieram, sprawdzam i winogrono cytryna. Jak mówiłem, to są przeze mnie dwa preferowane smaki. Chociaż to nie jest wiśnia, to nie jest fruit punch, to nie jest tropikalny smak. Nie jest to, kurde, ten smak, który był w 100% przeze mnie preferowanym smakiem, ale no zawsze winogrono leży gdzieś w moim sercu głęboko.
Bo dużo się tych soków winogronowych o smaku białego winogrona wcześniej przeze mnie wspominanych wypiło. Nie wiem jak wy, ale ja tutaj czuję tylko i wyłącznie cytrynę. I jabłko. Cytrynę i jabłko. I to mi się bardzo nie podoba. Czy aby na pewno to jest winogron cytryna? No tak, winogrona i cytryny. Z sokiem jabłkowym i witaminą C. Jak mówiłem, bardzo, ale to bardzo biednie z zapachem kolorystycznie. Nie ma żadnych barwników, ale jest sok jabłkowy, czyli co? Będziemy mieli taki złotawy kolor do dyspozycji, czy przezroczysty? Złotawy, moi drodzy! Jak najbardziej odpowiadający napojowi witaminowemu z dodanym sokiem jabłkowym. Więc dlatego nie pozostaje mi nic innego, jak spróbować tego i ocenić, czy to jest lepsze, czy jednak mojito. Przypominam, że mojito w zapachu też nie było zachęcające, wybijało się tam jabłko, a w samym smaku było po prostu przegenialne. Potem po nagrywkach po prostu też wąchałem parokrotnie to. Jabłko było dostępne, wyczuwalne, a w smaku full mojito. Jak oni to zrobili? Nie wiem, nie pytajcie się mnie, kurde. Doktor Wita tylko to wie, co nie? Widzicie moją minę, co nie? Aj, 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 aj. Cytryna i jabłko to w życiu ze sobą nie będzie współgrało. Chyba że w tym barku cytryna mięta, to wtedy tak. Wtedy naprawdę współgra idealnie, ale tu nie. I po drugie, gdzie jest to winogrono? W pierwszym łyku miałem tego winogrona naprawdę troszeczkę, a potem ono już zanikło. Nie było go w ogóle. Jedyne, co tu czuję, to jest sok jabłkowy z cytrynowym smakiem i właśnie tam na piątym, szóstym planie jest troszeczkę winogrona. Ale tak ociupi, kurde, tak tajgi tyci pyci, eci peci. No po prostu winogrono tutaj nie istnieje. Jest tu tylko sok jabłkowy, smak cytrynowy.
I co? To jest naprawdę chyba jednak... O dobra, w aftertaste już czuję, że jest jednak winogrono, ale ciągle też jest czuć to jabłko i tę cytrynę. No po prostu, jakby na to nie patrzeć, to jest gorsza opcja, o wiele gorsza opcja, aniżeli kurde mojito. Jeżeli chcielibyście kurde coś porządnego od Diamond Energy, kupcie sobie mojito. No według mnie wyjdziecie o wiele lepiej, o wiele zdrowiej, o wiele przepiękniej, aniżeli by to było, gdybyście kupili to. Mam nadzieję też, że to jest trefna puszka, ale sądząc po tym, że wziąłem te 2-3 łyki i winogrono kompletnie zanikło, dopiero w aftertaste zostało uaktywnione tak w 100%, no to nie sądzę, żeby tak ten smak miał jakąś przyszłość. Wśród tych wszystkich napojów witaminowych, napojów nawadniających, gdzie jednak duża część jest po prostu, i tu mówię nie tylko o limonce cytrynie, ale i również w tych truskawkach, o tych wiśniach i tak dalej. No one mają po prostu więcej do zaoferowania niżeli to. I nawet to mojito jest po prostu lepsze. Ale no niestety, już mówiłem to bardzo dużo razy, ten podatek cukrowy jest po prostu gwoździem w trumnie wszystkich napojów energetycznych z cytryną, jakie znam i lubię. Ale wiecie, o co chodzi. Nie można, kurde, zrobić dobrego napoju cytrynowego, dodając tam sok jabłkowy. Ale Tymbark to zrobił. Dodał w cytrynie i mięcie, jak to lubi, sok jabłkowy, ale tego czuć w ogóle nie było. Tam było czuć po prostu lemoniadę, stricte lemoniadę z miętą. I to jest naprawdę napój, od którego po prostu wszystkie firmy energetyczne, które chcą zrobić dobry napój cytrynowy, niekoniecznie cytrynowo-miętowy, ale cytrynowy, powinny się uczyć. I według mnie to by było na tyle. Widzimy się następnym razem i co? Mam nadzieję, że Diamond Vitamins, że Dr. Vita jeszcze pójdzie z innymi smakami. Może jeszcze są gdzieś inne smaki tych napojów witaminowych. Jeżeli tak, to dawajcie znać. Ja bardzo chętnie przygarnę, bardzo chętnie przetestuję, bo jak na razie mamy 1 do 1 pod względem dobrych i złych napojów. Nie mówię, że ten jest do szpiku kości zły, ale no mógłby być po prostu lepszy.